Witajcie, dzisiaj zapraszam do wykonania quillingowego motylka. Pewna Kasia powiedziała, że jest tak pięknie tęczowy, jakby stworzony na Paradę Równości. Szyderstwo oraz ironia nas nie obchodzą, przystępujemy do pracy. Potrzebujemy klej do papieru, igłę quillingową. Krótkie, niewygodne igły można sobie przedłużyć. Przyda się wzornik oraz oczywiście paski quillingowe. Występują w różnych szerokościach. 3, 5 i 10 mm. Nasz motylek jest z trójek. Zrobienie motylka jest tak proste jak moja ulubiona budowa cepa. W 99% składa się ze zgniatania ślimaków. Zaczynamy od tułowia. Skręcamy, zlepiamy, zgniatamy i gotowe. Paski zazwyczaj występują w takich tęczowych zestawach. Wycinamy po kolei ze wszystkich kolorów po dwa. Oczywiście na prawe i lewe skrzydełko. Warto wszystkie ślimaki robić tej samej wielkości, to bardzo ułatwi później pracę. Po zlepieniu wszystkich ślimaków można przystąpić do zgniatania. Można ściskać zwykłe wrzecionka, ale dużo ciekawiej wygląda, jeżeli końcówkę zegniemy w nieco niestandardowy sposób. Mam nadzieję, że dobrze to będzie widać na filmie. Żeby motyl mógł zawierać w sobie wszystkie kolory tęczy, trzeba dosyć mocno zgnieść części skrzydełek. Ja to robię przy pomocy pęsety, ale jak zwykle serdecznie polecam wysokiego, przystojnego bruneta. Żeby elementy skrzydełek mogły zbiegać się w jednym miejscu, warto się wspomóc szpilkami. Teraz tylko jeszcze głowa i czułki. Główkę skręcam z 1/3 paska. Niedoklejony do ślimaka fragment przyklejam do tułowia. Głowa się będzie lepiej trzymała. Środek między czułkami kształtuję tak, aby pasował do głowy. Teraz wystarczy zawinąć i przykleić czułki. Gotowe. Nawet zastanawiałam się, po co komu taki motylek. Oprócz tego, że jest sympatyczny i przyjemnie się go robi, to można go polakierować i nosić jako broszkę albo spinkę do włosów. I z takim gadżetem swobodnie można pójść na Paradę Równości. Jeszcze raz dziękuję pewnej Kasi za te niewybredne sugestie.